Schudłem 27 kg, jestem w stanie utrzymać wagę. To jest jedyna metoda na efekt jojo. Cześć, ja się nazywam Mateusz Dąbkowski i w tym wideo chciałbym Ci trochę opowiedzieć o swojej przygodzie, swojej przemianie i o tym, jak mi udało się pozbyć nadmiaru kilogramów i zbudować taką świadomość, dzięki której bez problemu jestem w stanie zarządzać swoją sylwetką, utrzymywać wypracowane rezultaty, nie katując się jednocześnie dietą czy rezygnując z ulubionych produktów. Myślę, że znasz to uczucie, kiedy waga spada. Jest to euforia, jest to radość, bo to, co robimy, przynosi rezultaty, tak? Wkładasz stare dżinsy, stare sukienki, czujesz się po prostu dobrze, robisz zdjęcia bez wstydu. Natomiast zwykle wygląda to tak, że odpuszczamy, potem ta waga powoli wraca, kilogram po kilogramie i znowu jesteś w starym punkcie. Wracają stare nawyki, wraca wstyd, frustracja. I dlaczego tak się dzieje? Problem leży tak naprawdę w myśleniu, tak? Traktujemy dietę jako projekt na chwilę, sprint, coś, co trzeba odhaczyć, załatwić i po prostu wrócić do starych zwyczajów, tak? Projekt ma dla Ciebie zawsze początek, tak? Od poniedziałku, od września, jak tam dzieci pójdą, jak dzieci wrócą i też ma koniec, tak? Bo wakacje, jestem już po wakacjach, bo już ślub córki jest za mną, bo po prostu, nie wiem, dieta się skończyła, tak? Nie wiem, detoks, cokolwiek. I gdy projekt się kończy, ty nie masz żadnego planu, tak naprawdę przepracowałaś okres, skupiając się wyłącznie na odchudzaniu, tak? Wracasz do tego, co znasz, a przepracowałaś ten czas na tym, żeby pozbyć się tych kilogramów, a nie budować fundamenty, dzięki którym ty te kilogramy utrzymasz, tak? I generalnie to nie jest twoja wina, no bo ty nie jesteś specjalistką w tej dziedzinie, tak? To jest wina metody, którą stosujesz. I prawda jest taka, że ja też w ten sposób funkcjonowałem, tak? Przechodziłem z jednego projektu do drugiego. Prawdziwa zmiana nastąpiła wtedy, gdy zrozumiałem, uświadomiłem sobie, że muszę stosować metody, które jestem w stanie utrzymywać w dłuższej perspektywie, tak? Bo ani te kilogramy nie przychodzą do mnie w chwilę. Zdałem sobie sprawę, że potrzebuję systemu, który jest w stanie ze mną zostać nawet po zakończeniu odchudzania, tak? No bo ja sobie nie wyobrażałem rezygnować, wiesz, ze słodyczy, z pizzy, z czekolady. Uwielbiam te rzeczy. I wiem, że skoro oglądasz to wideo, no to ty też je uwielbiasz i większość z nas nie jest w stanie zrezygnować na stałe z tego typu produktów, chociaż dobrze byłoby to zrobić. Natomiast w dalszym ciągu na koniec dnia jesteśmy tylko ludźmi. I oto jak realnie powinien wyglądać twój system odchudzania na co dzień, jeżeli liczysz na to, że uda ci się utrzymać te efekty. Jak to wygląda w takim standardowym scenariuszu u większości osób? Jest sprint, czyli dieta, sztywne reguły, zakazy, głód, cierpienie, poczucie kary, poczucie osaczenia, tak? Masz cały czas z tyłu głowy, że jesteś na diecie, że czegoś nie możesz, że tutaj coś ci zakazuje, że tam ktoś tam ty, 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 ty. Lub masz system, czyli trochę można powiedzieć styl życia, tak? Elastyczne zasady, świadome wybory, sytość, przyjemność, poczucie, że to ty masz kontrolę, a nie, że odchudzanie ma kontrolę nad tobą.
Sprint się kończy, system działa zawsze. Bez myślenia w tle. Pierwszy filar Twojego systemu to jest elastyczność, tak? Zasada 80/20 Pareto to jest klucz do utrzymania wagi bez poczucia straty. Przez 80% czasu, 80% Twojej diety to są fundamenty, tak? To jest pełnowartościowa żywność, tak? Warzywa, owoce, unikanie tych produktów przetworzonych. Dbasz o sytość, jesz zdrowo, dbasz o aktywność fizyczną. A 20% czasu to jest ta przestrzeń, kiedy żyjesz, tak? Spotykasz się ze znajomymi, wychodzisz z dzieciakami do McDonalda, czy idziesz z mężem na randkę i musisz mieć na to przestrzeń, bo dzięki temu tak naprawdę jesteś w stanie długoterminowo realizować założenia diety, tak? Eliminujesz takie poczucie, że musisz być idealna, bo nie musisz, tak? Znajdujesz tę przestrzeń na wszystkie rzeczy, dzięki temu normalnie funkcjonujesz i osiągasz te rezultaty. Filar drugi to zadbanie o sytość, tak? Nie niskokaloryczne diety, tylko diety, które są zbilansowane i rozpoczynają się na dosyć wysokim pułapie kalorii. Zadbaj o to, żeby w każdym posiłku mieć przynajmniej porcję białka, czyli 20-40 gramów. To mogą być 3 jajka, to może być 100 gramów chudego mięsa, ryby, nabiał, cokolwiek. I błonnik, warzywa i lub owoce. Tak, chcemy, żebyś w każdym posiłku miała przynajmniej 150 gramów warzyw i lub owoców, żeby sumarycznie w ciągu dnia zjadać ich pół kilo do nawet kilograma. To tak naprawdę w dużej mierze, prócz ilości kalorii, którą spożywasz, ale będzie warunkować Twoją sytość w ciągu dnia, tak? Nie musisz jeść 5 posiłków, możesz skupić się na 3, ale które będą właśnie w taki sposób skomponowane. Dzięki temu Twoje odchudzanie nie kręci się wokół żarcia, tylko wokół tego, żeby realnie zrealizować pewien plan, ale też robić to w przyjemny sposób. Trzeci filar tego systemu to planuj zamiast reagować. Efekt jojo bierze się z chaosu. Czym jest reagowanie? Jestem głodny, głodna, co by tu szybko zjeść? Zamawiasz pizzę, zjadasz 3 krówki, które siedzą w twojej szafce, chwytasz za 12 paluszków i okazuje się, że zanim zrobisz posiłek, dostarczasz 700, 800, 300, 500 kalorii. A jak wygląda planowanie? W sobotę idę na grilla, więc w ciągu dnia zjem jeden posiłek mniej. Tak, zjadasz śniadanie, na przykład pomijasz obiad, idziesz w ramach obiadu na tego grilla. Możesz zaplanować swoje posiłki na 2-3 dni do przodu, przygotować je wcześniej, nawet wstępnie, tak, pokroić mięso, warzywa, zamarynować to, czy nawet usmażyć, ugotować, cokolwiek, żeby to Ci ułatwiło cały proces, żeby to nie było chaotyczne, tylko żebyś Ty miała pełną autonomię nad tym, jak jesz, kiedy jesz, co jesz, tak, żeby nie było zbyt wielu spontanicznych momentów, w których jesteś głodna w Biedronce i idziesz po jagodziankę. Tylko jeżeli masz ochotę na jagodziankę od paru dni, nie wiem, tygodni, to po prostu sobie to planujesz. Dzisiaj zjem jagodziankę, tak? I to jest Twoja decyzja, a nie decyzja sytuacji, decyzja emocji, decyzja głodu czy zachcianki. I chcę, żebyś wiedziała, że te 3 filary to jest uniwersalna rama, ale Twój system też musi być dopasowany do Ciebie, tak? Do Twojej pracy, do Twojego planu dnia, Twoich ulubionych smaków czy budżetu. System dla zabieganej mamy <laughs> będzie inny niż dla studentki, tak? Kopiowanie gotowców tutaj nie zadziała. Więc jeżeli chciałabyś przestać biegać w kółko, tak? Bić głową w mur, jeżeli chodzi o odchudzanie i zbudować swój własny system, który zadziała raz na zawsze, Mogę Ci pomóc krok po kroku stworzyć taki plan, który pokochasz, który będzie rezonował z Tobą, który zostanie z Tobą na lata, a co ważniejsze, efekty płynące z niego zostaną z Tobą na lata. Jeżeli chcesz zbudować go ze mną, to w pierwszym linku pod filmem znajdziesz mój kalendarz. Kliknij po prostu w link i wybierz termin na bezpłatną konsultację. W ramach tej konsultacji ja albo ktoś z mojego zespołu sprawdzi, czy jesteśmy po prostu odpowiednimi osobami, żeby Ci pomóc. Jeżeli nie, wskażemy Ci drogę. Jeżeli tak, no to razem przejdziemy Twoją transformację. Generalnie nie masz nic do stracenia, dlatego nie zwlekaj, klikaj. A ja ze swojej strony dziękuję Ci serdecznie i do zobaczenia w następnym wideo. Hejka!